Kochani, Kościół Święty daje nam dzisiaj do kontemplacji postać niezwykłą. To postać, która jest jak płomień rozpalający serca, jak źródło bijące z czystej skały, jak mąż napełniony ogniem Ducha Świętego, który nie dla siebie żył, lecz całkowicie dla Boga i dla zbawienia dusz. Święty Jan z Avili, hiszpański kapłan, mistyk, kaznodzieja i nauczyciel, jest wzorem i wyrzutem sumienia dla tych, którzy powołani do kapłaństwa zapomnieli, kto ich powołał i do czego zostali posłani. On żył jak apostoł, ubogi, pokorny, mężny, wierny aż po więzienie i oczyszczenie w ogniu oskarżeń. Ale wyszedł z tego jak złoto z tygla, lśniący, jeszcze bardziej przylgnięty do Pana, jeszcze bardziej pełen miłości i łaski. Urodzony w święto Objawienia Pańskiego, 6 stycznia 1500 roku, jakby już sam dzień jego narodzin wskazywał, że i on sam kiedyś stanie się światłem dla pogan i chwałą dla ludu Bożego, Jan przyszedł na świat w rodzinie szlacheckiej, której duchowe korzenie, jakże wymowne, sięgały ludu wybranego. Bo przecież sam Zbawiciel, Jezus Chrystus, był z rodu Dawida, Żyda, jak zapowiadali prorocy. W nim wypełniły się obietnice dane Izraelowi, a przez jego krew zostało ustanowione nowe przymierze, otwarte dla wszystkich narodów. Ten związek Starego i Nowego Przymierza jest tajemnicą jedności planu Bożego, który prowadzi przez dzieje aż do pełni czasów. Czyż nie jest to głęboka metafora działania Bożego? Z tego drzewa wyrosła gałązka świętości, którą Bóg uczynił swoją pochodnią w epoce, gdzie światło Ewangelii było tłumione przez herezję, przez światowe duchowieństwa i znieprawienie obyczajów. Już jako młodzieniec był wyjątkowy. W wieku 14 lat rozpoczął studia na uniwersytecie w Salamance, potem kontynuował je w Alcalá. Po śmierci rodziców rozdaje majątek ubogim, oto znak duszy wolnej, nie przywiązanej do ziemi, ale zapatrzonej w niebo. I ta scena prymicyjna, którą Kościół wspomina z drżeniem serca, Jan zaprasza do stołu 12 żebraków, jakby chciał ukazać, że oto Chrystus Eucharystyczny zamieszkuje pośród ubogich, że Jego ciało ma być łamane nie dla bogaczy, lecz dla tych, którzy nie mają nic, jak On sam, nagi na krzyżu. Chciał wyjechać na misję do Ameryki. Jak wielu świętych, pragnął nieznanych lądów, chciał nieść Chrystusa tam, gdzie Jego imię nie było jeszcze głoszone. Ale Bóg miał inny plan. Jego misją miała stać się ziemia andaluzyjska, rozpalona słońcem, ale często zimna duchowo. I oto Jan idzie, nie szuka ambony z marmuru, nie żąda wynagrodzenia, nie zabiega o względy możnych. Wędruje pieszo, głosi, katechizuje, spowiada, uczy prostaczków.
Mówi prosto, ale z mocą. A jego słowo tnie jak miecz obosieczny, dociera do sumień, obnaża grzechy i rozpala nadzieję. Święty Jan z Avili był ofiarą pomówień, oskarżony o herezję, co zapoczątkowało długotrwałe i bolesne śledztwo prowadzone przez Trybunał Inkwizycyjny. Choć jego nauczanie miało na celu pogłębienie duchowe i życie z modlitwą, błędnie uznano je za przejaw tak zwanego iluminizmu. Przez 2 lata przebywał w celi inkwizycji, gdzie poddano go przesłuchaniom i badaniu jego pism. Dzięki licznym interwencjom przyjaciół oraz ostatecznemu uznaniu ortodoksji jego nauk, został uwolniony i zrehabilitowany. Wyszedł z więzienia oczyszczony, wzmocniony duchowo, jeszcze bardziej oddany misji głoszenia Chrystusa. Ale czyż nie tak samo potraktowano świętego Jana od Krzyża, a wcześniej Jezusa, który był nazwany bluźniercą? Święci idą śladami mistrza. 2 lata w ciemności inkwizycyjnej celi. A jednak nie utracił wiary. Nie buntował się. Wyszedł oczyszczony jak prorok, gotowy do jeszcze większych dzieł. I jakież to były dzieła? Zakładał kolegia, szkoły wyższe, z których najważniejsze, Uniwersytet w Bejze, przetrwał stulecia jako znak, że nauka bez ducha jest martwa, a duch bez formacji może zbłądzić. Założył Stowarzyszenie Życia Wewnętrznego, jakby chciał podpowiedzieć ludziom Kościoła: nie ratujcie świata z zewnątrz, jeśli sami jesteście pustką. Dla Jana życie duchowe nie było dodatkiem do kapłaństwa, ono było jego istotą. Nie sposób przemilczeć jego wpływu na innych świętych. Ta duchowa wspólnota, której był częścią, zrodziła wielką odnowę Kościoła w Hiszpanii. Byli jak gwiazdy jaśniejące w mroku swoich czasów, wspierając się wzajemnie, inspirowali rzesze wiernych i duchowieństwo do powrotu do źródła, do Ewangelii, do modlitwy, do świętości. Bez ich wzajemnych więzi, wymiany myśli i modlitewnego wsparcia, reformy te nie miałyby takiego zasięgu ani głębi. Jan Boży, poruszony jego kazaniem, wstrząśnięty do głębi, poszedł drogą radykalnej pokuty. Franciszek Borgiasz, wicekról Katalonii, pod wpływem jego kazania porzuca świat, tron, honory i staje się jezuitą. A przecież Jan z Avili znał i korespondował z Ignacym Loyolą, Teresą z Avila, Ludwikiem z Grenady. Czyż to nie była święta i wspaniała sieć, utkane w Duchu Świętym braterstwo dusz gorliwych, które zreformowały oblicze Kościoła hiszpańskiego?
Jakby Bóg zgromadził ich razem, aby w czasach zepsucia i kompromisów stanęli jak kolumny światłości. Jego pisma, a wśród nich Audi, Filia, słuchaj, córko, były czytane przez pokolenia jako drogowskazy życia duchowego. Nie były to pisma suche, akademickie, ale żarliwe listy duszy spragnionej Boga, pełne tęsknoty, pokory i ognia. Święty Franciszek Salezji i święty Alfons Liguori, mistrzowie duchowości, cenili go jako przewodnika. To potężne świadectwo. Zmarł 10 maja 1569 roku w Mantyle. Aż do śmierci żył jak ubogi, bez majątku, bez pozycji, ale za to z duszą jaśniejącą jak słońce. Papież Paweł VI, który kanonizował go w 1970 roku, powiedział o nim, że powinien być wzorem dla księży zmagających się z kryzysem tożsamości. Słowa te nie straciły nic ze swej aktualności. Współczesny kryzys tożsamości kapłańskiej, wyrażający się w duchowym wypaleniu, ucieczce w aktywizm, pokusie upodobnienia się do świata czy porzuceniu modlitwy, znajduje w jego życiu prorocką odpowiedź. Święty Jan z Avili pokazuje, że kapłaństwo bez modlitwy, bez pokuty, bez adoracji zamienia się w funkcję społeczną, a nie w służbę Bogu. Dlatego jego postać jest dzisiaj bardziej potrzebna niż kiedykolwiek. W czasach, gdy wielu kapłanów szuka siebie nie w ołtarzu, lecz w świecie, gdy wikłają się w sprawy polityczne, medialne, społeczne, święty Jan z Avili przypomina, że istotą kapłaństwa jest offertorium, całkowite oddanie się Bogu na ofiarę za lud. Benedykt XVI, ogłaszając go doktorem Kościoła w 2012 roku, uczynił wyraźny znak: oto nauczyciel dla całego Kościoła, nie tylko Hiszpanii, nie tylko XVI wieku, ale dla nas wszystkich, dzisiaj. Święty Janie z Avili, naucz nas kochać Boga z całego serca. Naucz kapłanów żyć bezinteresownie, naucz świeckich modlitwy i ofiary. Uproś dla nas czyste serce i żar wiary. Niech Twój przykład będzie dla nas przestrogą, że nie należy służyć sobie, lecz Panu. Niech Twoje kazania wciąż grzmią nad ambonami naszych świątyń, a Twoje życie niech będzie lustrem, w którym zobaczą się ci, którzy o świętości zapomnieli. Amen.